Dzień dobry, wracamy po krótkim urlopie, a dzisiaj w odcinku o numerze 801 nowe Volvo V90, a także wszystkie informacje, które udało się do tej pory zebrać na temat produkcyjnego modelu. No i nowy Citroen C4 X, który zapełnia kolejną lukę w gamie, której nie było. Zaczynamy. Na sam początek dla tych, którzy jadąc swoim Lexusem LX 600 chcieliby czuć się bezpiecznie w takiej sytuacji.
To co, świeżak? Sparring wieczorem. Hmm? Ponadalamy się troszkę, co?
Jeśli twoje dojazdy mogą wiązać się z zagrożeniem zabójstwa lub porwania, to możesz już odetchnąć z ulgą, gdyż Inkas wprowadził opancerzoną wersję przeprojektowanego Lexusa LX 600. Nowy wariant został zaprojektowany tak, by zapewnić poziom ochrony CEN 1063 BR6. Teraz w zasadzie tylko udaję, że wiem, o co chodzi. W notce prasowej można natomiast przeczytać, że tego rodzaju ochrona pozwala wytrzymać równoczesną eksplozję dwóch granatów ręcznych DM-51, a także ataki z karabinów szturmowych strzelających amunicją 7,62. Aby upewnić się, że tak właśnie będzie, Inkas wyposażył samochód w szyby balistyczne i bardzo przyłożył się do pozostałej ochrony przedziału pasażerskiego. Model może pochwalić się także wzmocnionym zawieszeniem, wzmocnieniami podwozia oraz opancerzeniem zbiornika paliwa i komory silnikowej. To właśnie ucieczka daje największe szanse na przeżycie poza konsekwentnym rozjechaniem ostrzeliwujących, dlatego LX otrzymał opony typu Run Flat. Dostępny jest tu również cały asortyment opcji do wyboru. Są to stroboskopowe światła, kamery noktowizyjne czy rozwiązania umożliwiające tłumienie pożaru w komorze silnika. Klienci mogą zdecydować się także na syrenę i system nagłośnieniowy, umożliwiający pasażerom bezpieczne przebywanie wewnątrz pojazdu podczas rozmowy z osobami na zewnątrz. Pod maską kryje się 3,5-litrowy silnik V6 z podwójnym turbodładowaniem wytwarzający 415 koni i 659 Nm momentu obrotowego. Połączony jest z 10-biegową automatyczną przekładnią i napędem na 4 koła. Można bezpiecznie założyć, że opancerzony LX jest nieco wolniejszy od wersji fabrycznej i nie robi setki w 6,9 sekundy. W kwestii bezpiecznych założeń to takie też poczynił obecnie Volkswagen. Najpierw z chęcią i dużą dozą ekscytacji podchwycił pomysł całkowitej blokady sprzedaży samochodów elektrycznych w Unii Europejskiej, a od 2035 roku, a teraz mówią sprawdzam. Przykładowo zdaniem Arno Antlitza, dyrektora finansowego VAGA, koncern pozyskuje niewystarczającą ilość akumulatorów do zasilania całej elektrycznej motoryzacji w przyszłości. Oznacza to, że przed władzami firm motoryzacyjnych czekają bezsenne noce. Chociaż decyzja o wdrożeniu 100% redukcji emisji CO2 do 2035 roku wciąż nie została oficjalnie wprowadzona, a 5 krajów, w tym Włochy i Słowacja, prosiło o dodatkowe 5 lat, aby osiągnąć cel, to ostatecznie wszystkie państwa członkowskie zgodziły się poprzeć pierwotną propozycję. Firmy zgłaszają jednak, że największym problemem nie będzie rozwój fabryk samochodów, a zwiększenie łańcucha dostaw baterii. Ten natomiast jest zależny od dostępności podstawowych komponentów, takich jak lit, nikiel, mangan i kobalt, z których powstają nowoczesne akumulatory do pojazdów elektrycznych. Cena tych minerałów już wzrosła gwałtownie z powodu Wystarczającej podaży i prawdopodobnie znacznie się pogorszy, ponieważ producenci zamierzają wprowadzać ogromne ilości pojazdów elektrycznych w latach bezpośrednio poprzedzających wprowadzanie zakazu. Z kolei dyrektor grupy PSA Carlos Tavares przewiduje, że cały przemysł motoryzacyjny zostanie dotknięty niedoborem baterii już w 2024 do 2025 roku. Z pewnością można zatem powiedzieć, że branża motoryzacyjna jest bądź będzie w kryzysie. Szczęśliwie nie ma frontmana tak problematycznego, będącego przysłowiowym gorącym ziemniakiem, jakim do niedawna był Bernie Ecclestone dla Formuły 1. I wiecie, to sprawa na dłuższy odcinek, gdyż królowa sportów spotkała się z taką masą afer oraz skandali w czasie jego panowania, że nie da się tego do niczego innego porównać. Bernie zakończył swoją karierę w wielkim stylu. Formuła 1 zrobiła wszystko, co w swojej mocy w ostatnich latach, aby mocno PR-owo odseparować się od swojego byłego już dyrektora. Ten w ostatnim czasie, gdy Federacja Rosyjska rozpoczęła inwazję na Ukrainę, przedstawił opinii publicznej swoje zdanie na temat tej wojny, w którym wyraził się jasno, że Putin jest dla niego bardzo ważną osobą, jest niemalże jak brat i z chęcią przyjąłby za niego kulę. Przemawiając w brytyjskiej telewizji Good Morning Britain, określił Putina jako jedną z najważniejszych dla niego osób i twierdził, że inwazji na Ukrainę można było zapobiec, gdyby prezydent Wołodymyr Zełenski bardziej się postarał. To nie pierwsza taka wypowiedź pana Ecclestona, znany jest on chociażby z chwalenia Hitlera za jego zdolność do załatwiania spraw. Natomiast obecny rzecznik Formuły 1 poinformował, że treści głoszone przez Ecclestona są jego osobistymi poglądami i bardzo wyraźnie kontrastują ze stanowiskiem współczesnych wartości sportu. Która z decyzji Ecclestona najbardziej zapadła Wam w pamięć w historii F1? Citroen natomiast zaprezentował kolejny model zapełniający lukę, której nie było. Nikt nie prosił, a oni mimo wszystko to zrobili. Oto Citroen C4 X oraz Citroen EC4X, czyli samochody, które znalazły się między hatchbackiem C4, który jest bardziej crossoverem, oraz flagowym C5X, który jest całkowicie nowym tworem, stanowiącym jedynie reminiscencję poprzedniego C5. C4X można pokrótce opisać jako dłuższe C4, pierwotnie wprowadzone w 2020 roku. Stylistycznie wyróżnia je linia dachu opadająca w stylu SUV-ów coupé, posiada wyjątkową tylną klapę ze zintegrowanym spoilerem i bardziej konwencjonalną tylną szybę. Zachowano stylistykę crossovera ze zwiększonym prześwitem i plastikowymi nakładkami na całym nadwoziu. Zastosowanie bardziej aerodynamicznej sylwetki odbiło się na poprawie współczynnika oporu powietrza o 0,29 CD. Auto mierzy na długość 4,6 metra i jest o 260 mm dłuższe niż zwykłe C4 przy tym samym rozstawie osi wynoszącym 2670 mm. W kabinie deska rozdzielcza jest identyczna z tą w C4, zatem znajduje się tu 10-calowy centralny ekran systemu multimedialnego oraz znajomy cyfrowy zestaw wskaźników. Dłuższy tylny zwis nadwozia zaowocował większym bagażnikiem o pojemności 510 litrów. Wynik robi wrażenie względem 380 litrów C4. Jest też dużo miejsca dla pasażerów z tyłu. Pod względem konstrukcyjnym są to te same samochody, zbudowane na wspólnej płycie podłogowej CMP oraz ECMP w przypadku elektryka. Ta płyta podłogowa stanowi zresztą podstawę większości mniejszych samochodów Stellantis, w przeciwieństwie do architektury EMP2, która powszechnie stosowana jest w modelach średniej wielkości. Większość rynków europejskich otrzyma jedynie w pełni elektrycznego Citroena EC4X, ale występuje też wariant z turbodładowaną benzyną oraz wysokoprężnym Blue HDI o mocy 130 koni.
Europa jednak głównie w przypadku nowego Citroena nastawia się na wariant elektryczny. Hyundai również od dłuższego czasu zdecydowanie opowiada się za elektryfikacją, promując swój najnowszy brand Ioniq. Najpierw na rynku zadebiutował futurystyczny model 5, a teraz koreański producent po długich zapowiedziach pokazał wreszcie całkowicie nowego Ioniqa 6, czyli pierwszego sedana z linii elektryków. O ile wspomniana wcześniej piątka wykazywała silne inspiracje prototypem 45 EV, zwłaszcza ze swoimi pikselowymi punktami świetlnymi, o tyle sedan to coś z zupełnie innej bajki, natomiast oba modele łączy to, że niespecjalnie różnią się względem studyjnej odmiany. Ioniq 6 nawiązuje mocno do koncepcyjnego Hyundai'a Prophecy z 2020 roku. Tak jak zwykle oczywiście proporcje musiały zostać nieco zmienione, aby spełnić wymagania dotyczące praktyczności i bezpieczeństwa, ale nadal pojazdy są dość blisko siebie. To, co na pewno nie zmieniło się względem studium, to elementy pikselowego parametrycznego oświetlenia, które docelowo ma wyróżniać całą gamę Ioniqów. Z tyłu pojawił się jednak pas świetlny oraz wyrazisty spoiler przypominający Porsche. Wnętrze jest bardzo podobne do Ioniqa 5 i skupia się wokół dwóch 12-calowych ekranów prezentujących cyfrowy zestaw wskaźników oraz system multimedialny. Różnią go jednak pewne detale, a klimatu we wnętrzu dodaje oświetlenie nastrojowe oferujące aż 64 kolory do wyboru. Ponieważ nowy Ioniq 6 będzie zbudowany na platformie podłogowej EGMP, czyli na tej samej, na której jeździ Ioniq 5, to prawdopodobnie w rezultacie otrzyma bardzo podobne układy napędowe z potencjalnie większym zasięgiem, ponieważ jego współczynnik oporu jest znacznie niższy. W ofercie znajdzie się konfiguracja z jednym silnikiem o mocy 230 koni i 350 Nm, a także z dwoma silnikami AWD o mocy sumarycznej 324 koni oraz 605 Nm. Póki co nic więcej na temat nowego Ioniqa 6 nie wiadomo, natomiast jest to samochód jeszcze lepiej pasujący do klimatu gry Cyberpunk z racji na swoje obłe kształty i nowoczesne detale. Skoro jesteśmy przy Cyberpunku, to myślę, że nazwa Draco również idealnie pasowałaby do tej serii. Jeśli nie jako model samochodu, to przynajmniej jako jedna z postaci. Tymczasem jest to jednak nazwa marki mającej chęć wyprodukować superlimitowany, egzotyczny samochód elektryczny, który ma pojawić się z końcem bieżącego roku. Żeby nie było, nie jest to zupełnie nieznajomy nikomu startup. Firma została założona w 2013 roku w Los Angeles. Początkowo za cel obrano rozwój oprogramowania i systemów operacyjnych razem z własnej konstrukcji pojazdami elektrycznymi. Pierwszym seryjnym pojazdem Draco został czterodrzwiowy sedan oparty na platformie Fiskera Karma o nazwie Draco GTE. Nowy model ma być o dziwo pięcioosobowym SUV-em o mocy sumarycznej wynoszącej 2000 koni mechanicznych. Teraz wyobraźcie sobie tylko tak szybko rozpędzającego się kolosa, który robi setkę w 1,9 sekundy. Z tego równania mógłby wyjść jeden z najbardziej przełomowych pojazdów w ostatnich latach, biorąc pod uwagę, że pochodziłoby z bardzo małej firmy jak Draco. Gigantyczna zapowiadana moc 2000 koni mechanicznych ma być wynikiem konfiguracji z czterema silnikami elektrycznymi i akumulatora, który Draco buduje we własnym zakresie. Firma obiecuje również, że nowy model stanie się nie tylko pojazdem bijącym na głowę Tesla Model S Plaid w wyścigu na ćwierć mili, ale także zaoferuje niezrównany komfort pasażerom.
Na koniec największa zbliżająca się nowość, czyli następne Volvo V90, które jest już w blokach startowych i pojawi się na rynku w wariancie w pełni elektrycznym. Z dużym prawdopodobieństwem na rynku nie pojawi się znów S90, a model sprzedawany będzie jedynie w wariancie kombi. Zostanie oczywiście całkowicie odnowiony pod względem konstrukcyjnym, od strony stylistyki wyróżniać go będą linie oraz detale znane z koncepcyjnego Volvo Embla. Chodzi tu o zamkniętą, szerszą atrapę chłodnicy, łączącą nowoczesne reflektory z świetną sygnaturą młota Tora. Następca S90 i V90 bazować ma na nowej platformie podłogowej SPA2, zatem przystosowane od początku będą jedynie do napędu elektrycznego. Najwyższe wersje otrzymają dwa silniki elektryczne napędzające obie osie i będzie to prawdopodobnie kontynuacja serii V90 Cross Country. Z kolei dla miłośników wariantu R-Design nie ma dobrych informacji w gamie Volvo. Natomiast wkrótce Polestar zaprezentuje odpowiednika. Nie tylko technologia napędu znacznie się unowocześni, system operacyjny układu rozrywkowego oparty zostanie na Google i dodatkowo rozbudowany. Nowa generacja czujników LiDAR również ma sprawić, że auto lepiej będzie sobie radzić podczas autonomicznej jazdy. Miałoby znaleźć się w niewielkim garbie nad przednią szybą i obsługiwać zaawansowane systemy bezpieczeństwa i wspomagania kierowcy w połączeniu z zestawem czujników 360 stopni. Elementy systemu bezpieczeństwa znajdą się także we wnętrzu. Mają obserwować kierowcę i upewniać się, że ten zwraca uwagę na drogę. Co ciekawe, wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że następna generacja Volvo XC90 będzie również mocno inspirowana Volvo Embla, a nawet stanie się luksusowym wyżej zawieszonym kombi. Pytanie, czy wszystkie wieści na temat obu modeli nie dotyczą tak naprawdę jednego, który połączy je wszystkie. Końcówka zabrzmiała filozoficznie. Dzięki za Waszą dzisiejszą obecność i widzimy się również w kolejnym odcinku na poboczu. Do zobaczenia.